Był taki dzień przed trzema wiekami, kiedy sto armat Twierdzy Jasnogórskiej ogłosiło Rzeczypospolitej wielką i radosną wiadomość, a przeszło dwieście tysięcy pielgrzymów zgromadzonych na Twojej górze zwycięstwa zawołało: Królowo Polski, jesteśmy przy Tobie. Do dnia ósmego września tysiąc siedemset siedemnastego roku korony Ojca Świętego Klemensa jedenastego na Twój obraz uroczyście nałożył biskup Krzysztof Szembek. Po trzech wiekach ta modlitwa odbija się echem o nasze serca, a salwy armatnie przypominają, że jesteś nam królową, Najświętsza Dziewico. Przypomniał to narodowi Senat i Sejm Rzeczypospolitej, kiedy obecny rok ustanowiony został rokiem trzechsetlecia koronacji Twego, Bogarodzico, obrazu jasnogórskiego. W obecności przeora Jasnej Góry, przemawiając do senatorów, profesor Jan Żaryn powiedział: tak mocno wpisani jesteśmy w Twój obraz, Maryjo, że bez niego na naszych ziemiach nie byłoby dzisiaj Polski i Polaków. Koniec cytatu. Dzieło nadania Maryi tytułu Królowej Korony Polskiej jest do dziś symbolem szczególnego zjednoczenia narodu i wyrazem manifestacji wiary niesionej z pokolenia w pokolenie. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim powstańcy, zanim rozwinęli sztandary i podnieśli broń, dnia piątego stycznia proklamowali Ciebie, Maryjo, na Królową Polski. W dokumencie zawarto następujące słowa. Oto rząd, chcąc przywrócić wolność narodowi i chcąc mu zapewnić szczęście i błogosławieństwo Boże, nie przyznaje na króla polskiego heretyka cara moskiewskiego, a wzywa na królestwo swoje Matkę Boską Częstochowską, ukoronowaną koroną polską na Jasnej Górze.
Najdostojniejsza królowo, wszelkie w historii prześladowania, więzienia, katorgi, zsyłki wzmagały cześć i miłość do Ciebie, Królowo Polski, i rozbudziły tożsamość narodową. O Królowo, to jest tajemnica Twojej korony. Dzisiaj patriotyczne i religijne dziedzictwo Rzeczypospolitej uosabia stojący do historycznego jubileuszowego apelu Związek Oficerów Rezerwy Rzeczypospolitej Polskiej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego. Związek ten zrzesza przeszło cztery tysiące członków. Dla nich wszystkich największym oficerskim klejnotem jest honor wypisany na sztandarach i wojskowych orderach. Dzisiaj takie klejnoty przy dźwiękach sygnału Wojska Polskiego składane zostają, Królowo, na Twoją jubileuszową koronę. Obecny tu prezes zarządu związku, pan pułkownik Stanisław Tomaszkiewicz, złoży Ci, Królowo, uroczysty meldunek i jubileuszowe wotum. Panie pułkowniku, prosimy.
Jasnogórska Bogurodzico, Jasnogórska Hetmanko, Królowo Rzeczypospolitej, Związek Oficerów Rezerwy Rzeczypospolitej Polskiej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego staje dziś przed Tobą i składa meldunek z dziewięćdziesiątej piątej rocznicy powstania naszej oficerskiej wspólnoty. Wsłuchani w biało-czerwony manifest wiary naszego narodu wołamy: daj nam siłę, abyśmy do końca swoich dni pozostali wierni Bogu i Ojczyźnie. Jasnogórska Bogurodzico, przyjmij to nasze wołanie. Oto jesteśmy przy Tobie, a nasze czuwanie trwa. Amen.
Podejmujemy różańcowe rozważanie o królewskiej godności Matki Bożej naszej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak teraz
Była na początku, O mój Jezu, nasze grzechy, zachowaj nas od ognia, zaprowadź wszystkich dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują. Jasnogórska Matko Kościoła, Tobie polecamy namiestnika Chrystusowego, Ojca Świętego Franciszka. Błogosław w jego świętej posłudze Kościołowi. Polecamy naszych arcypasterzy, na czele z przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski, księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim. Polecamy Tobie wszystkich naszych rodaków, którzy w tej świętej godzinie w kraju i na emigracji łączą się z Jasną Górą. Wszystkich obecnych dzisiaj na Jasnej Górze, animatorów, dzieci Maryi z Katowic, pielgrzymów z parafii świętego Jana Pawła drugiego ze Stalowej Woli, którzy z księdzem Kozłowskim podejmują nocne czuwanie. Jutro po czterdziestu latach pracy żegna się w Częstochowie ze służbą wojskową pan pułkownik dyplomowany Krzysztof Tarapacz. Boże, błogosław pułkownikowi i jego rodzinie. Uzdrowienie chorych. Prosimy Cię o zdrowie dla Anny, Janiny i pułkownika Wojciecha. Na Twoim ołtarzu, Najświętsza Dziewico, otwieramy wielką księgę modlitwy apelowej i o świętą miłość Rzeczypospolitej Cię błagamy. Miej w opiece naszego Pana Prezydenta i tych wszystkich, którzy zostali sługami Ojczyzny. Pod Twoją obronę uciekamy się. To Boże Rodzicielu. O Pani nasza, ratowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddaj. Maryjo Królowo Polski, Święty Janie Pawle Wielki, błogosławieństwo apelowe udzieli nam, jakże często najdostojniejszy arcypasterz naszej maryjnej archidiecezji, ksiądz arcybiskup Wacław Depo.
Codziennie przeżywamy różne tajemnice, poczynając od radosnych poprzez trudne, w naszych wspólnotach i w naszej ojczyźnie. Ale pamiętajmy, że odkąd Maryja wypowiedziała swoje tak dla Boga i Chrystusa, również i nas nosi pod swoim sercem. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otacza łaskę, błotem i co się osłania tarczą swej opieki, od nieszczęść, które
Bardzo dziękujemy za wspólną modlitwę apelową. Pozdrawiamy już z naszego studia w Toruniu.